Hej, jedzie w nich Mikołaj do wszyściutkich dzieci. Świętemu szron biały na wąsika siada. Hej, leci za nim z piskiem aniołków gromada. Hej, leci za nim z piskiem aniołków gromada. Obudził się niedźwiedź w zimową pogodę. Hej, listu nie pisałem, ale lubię miodek. Hej, listu nie pisałem, ale lubię miodek. Cieszy się Mikołaj, widać to po minie. Hej, zaraz wyląduje na jakimś kominie. Hej, zaraz wyląduje na jakimś kominie. Święty Mikołaju, nie wracaj do raju. Hej, zostań tu na ziemi, wszyscy cię kochają. Hej, zostań tu na ziemi, wszyscy cię kochają.
Święty Mikołaju, zaskoczyło mnie, że mówisz po polsku. Jak to jest? Czy ty znasz różne języki na świecie, żeby móc porozmawiać z dziećmi na całym świecie?
No totta kai minä puhun myös puolaa. Ensin puhun suomea, sitten olen oppinut muita kieliä. Oczywiście ja mówię po polsku.
Mhm.
Najpierw oczywiście po fińsku, najlepszy język, ale potem różne języki muszę znać. Jak na Wigilię to można rozmawiać z wszystkimi dziećmi, jeżeli nie znam języków? A w Polsce mam tyle przyjacielów od dawna, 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 że i tyle listów z polskich dzieci, że musimy to wszystko czytać.
Mhm.
No uczyć się.
Powiedz mi, co robisz, kiedy nie rozwozisz prezentów? Gdzie mieszkasz?
O, ja teraz mieszkam w Rovaniemi. Rovaniemi jest stolicą Laponii, a też jest stolicą moją stolicą. No i tam mieszkam. Oczywiście mam też mój warsztat. I warsztat jest taki, no Finlandii nie ma góry, ale taki fińskie góry, Korvatunturi nazywa się to miejsce.
Mhm.
A ten warsztat to jest tajemnicy kompletnie. Tam można spróbować iść 100 kilometrów na wschód z Rovaniemi, potem jest takie drzewo na lewo, potem będzie mała, mała, mała rzeka, potem na prawo, no i zaraz będzie.
<laughs> To w takim razie jeszcze prosiłabym, żebyś życzył polskim dzieciom wesołych świąt. Może powiedz to w swoim języku, po fińsku.
Minä toivotan Puolan lapsille, kaikille lapsille, Ja myös aikuisille lapsilleni oikein lämmintä ja hyvää joulua.
Bardzo ci dziękuję. Do zobaczenia.
Tak. Ja powiedziałem, że życzę dla wszystkich dzieci i dorosłych moje dzieci też bardzo wesołych i ciepłych świąt.
Dziękujemy bardzo.
O, dziękuję bardzo i do zobaczenia na Wigilię.
Świętemu szron biały na wąsika siada. Hej, leci za nim z piskiem aniołków gromada. Hej, leci za nim z piskiem aniołków gromada. Obudził się niedźwiedź w zimową pogodę. Hej, listu nie pisałem, ale lubię miodek. Hej, listu nie pisałem, ale lubię miodek. Cieszy się Mikołaj, widać to po minie. Hej, zaraz wyląduje na jakimś kominie. Hej, zaraz wyląduje na jakimś kominie. Święty Mikołaju, nie wracaj do raju. Hej, zostań tu na ziemi, wszyscy cię kochają. Hej, zostań tu na ziemi, wszyscy cię kochają. Jedzie w nich Mikołaj do wszyściutkich dzieci. Świętemu szron biały na wąsika siada. Hej, leci za nim z piskiem aniołków gromada. Hej, leci za nim z piskiem aniołków gromada. Obudził się niedźwiedź w zimową pogodę. Hej, listu nie pisałem, ale lubię miodek. Hej, listu nie pisałem, ale lubię miodek. Cieszy się Mikołaj, widać to po minie. Hej, zaraz wyląduje na jakimś kominie. Hej, zaraz wyląduje na jakimś kominie. Święty Mikołaju, nie wracaj do raju. Hej, zostań tu na ziemi, wszyscy cię kochają. Hej, zostań tu na ziemi, wszyscy cię kochają.